W pierwszych dwóch kolejkach po powrocie Ekstraklasy tylko trzy drużyny zdobyły komplet punktów. Jedną z nich jest Piast Gliwice, który najpierw pokonał Śląsk Wrocław, a później dość sensacyjnie zwyciężył z Legią Warszawa. Skąd wzięła się tak dobra forma Piasta Gliwice, a także czy zespół trenera Aleksandara Vukovicia jest w stanie powalczyć o coś więcej? O tym opowiem w dzisiejszym materiale, także serdecznie zapraszam do oglądania. W poprzednim sezonie Piast Gliwice wrócił po przerwie zimowej i dwukrotnie przegrał, a w tym sezonie Piast Gliwice wrócił po przerwie zimowej i dwukrotnie wygrał. Piast naprawdę kapitalnie rozpoczął ten rok. Zwycięstwo ze Śląskiem Wrocław ok, pokazało, że jest to zespół naprawdę mocny, natomiast jednak był to zespół mocny na tle Śląska Wrocław, czyli czerwonej latarni Ekstraklasy. Czekałem na ten sprawdzian z Legią Warszawa, czy tam Piast zaliczy, czy Piast pokaże się po raz kolejny z dobrej strony i pokazał się z niezwykle dobrej strony. Mam wrażenie, że Piast Gliwice może wygrać wiele spotkań w tej rundzie swoją naprawdę solidną defensywą, bo wygląda ona bardzo dobrze. Jeżeli Legia Warszawa, bardzo głodna punktów, głodna zwycięstwa po tym remisie z Koroną, nie była w stanie w Gliwicach zdobyć choćby jednej bramki, goniąc wynik tak naprawdę prawie przez cały mecz, to oznacza, że naprawdę obrona Piasta Gliwice funkcjonuje bardzo, ale to bardzo dobrze. Mam takie wrażenie, że drużyna Piasta Gliwice pokazała, że wreszcie się tak scaliła, że wreszcie zaaklimatyzowali się wszyscy do pewnych zmian, które zaszły jeszcze w letnim okienku transferowym, bo w lato w Piaście Gliwice wszystko się tak naprawdę działo na przestrzeni ostatniego tygodnia okienka. Odszedł Ameyaw, odszedł Mosór, którzy zaczęli sezon w Piaście, później odeszli oczywiście obaj do Rakowa Częstochowa. To były odejścia kluczowych piłkarzy w tamtym momencie dla Piasta Gliwice. Piast, który szybko dopinał gdzieś transfer Nobregi, transfer Katsantonisa i transfer Lewickiego. I mam wrażenie, że wreszcie wszystko to się scaliło, a w dodatku Piast przeprowadził naprawdę świetne, bym powiedział, zimowe transfery. No posłuchajcie, na razie Akim Zedadka i Erik Żirka po tych dwóch meczach, no to są strzały w dziesiątkę. Akim Zedadka bardzo solidny mecz, bardzo solidny debiut we Wrocławiu, a Erik Żirka pokazuje, że może w Ekstraklasie wymiatać tylko dlatego, bo jest szybki i ma jakiekolwiek pojęcie o technice. Naprawdę, taki sygnał na razie wysyła Erik Żirka, bo on autentycznie swoją po prostu motoryką, swoją szybkością pokazuje, że naprawdę jest w stanie wiele zdziałać i był w stanie wiele zdziałać we Wrocławiu ze Śląskiem i był też w stanie wiele zdziałać w meczu z Legią w Gliwicach. Także na razie zimowe transfery są kapitalne, a poza tym mam wrażenie, że już pogodził się Piast tak w stu procentach z tym, że nie ma Ameyawa i nie ma Ariela Mosóra. Jeżeli chodzi o ten początek rundy wiosennej, to są trzy drużyny w Ekstraklasie, które zwyciężyły w obu swoich meczach. Pogoń Szczecin, która pokonała Zagłębie Lubin, a następnie Górnik Zabrze, G K S Katowice, który wygrał ze Stalą Mielec, a później dość sensacyjnie pokonał Raków Częstochowa i właśnie Piast Gliwice, który najpierw zwyciężył ze Śląskiem Wrocław i później zwyciężył z Legią Warszawa w obu tych meczach, moim zdaniem będąc drużyną lepszą. Bo w meczu z Piastem Gliwice to Legia Warszawa zdecydowanie rozczarowała. To Piast Gliwice zrobił wynik tak naprawdę ponad stan. I wychodzi trener Aleksandar Vuković na konferencję prasową po meczu i zaczyna ją takim zdaniem, które moim zdaniem jest po prostu niedorzeczne. Posłuchajcie sami. Mam wrażenie, że zasłużyliśmy na wygraną z, na tę chwilę, lepszą drużyną od nas, która ma większy potencjał i możliwości, jeśli chodzi o grę w piłkę. No moim zdaniem nie lubię takich zdań. Nie lubię takich zdań, nie lubię takich stwierdzeń. Jak to drużyna lepsza, skoro to Piast zwyciężył? Okej, Legia Warszawa w tym meczu no bez dwóch zdań przeważała, ale nie wynikało to z tego, że Legia Warszawa przy zero do zera by tak samo nacierała na Piast, jak robiła to przegrywając. Zdecydowanie nie, Legia po prostu zrozumiała, że ma nóż na gardle i dlatego nacierała. Poza tym też Legia nie stworzyła sobie aż tak świetnych okazji. Uderzał Kapładi głową, ale zatrzymał go dwukrotnie kapitalnie zresztą Franciszek Plach, który moim zdaniem no zasługuje na, miana, na miano bramkarza najlepszego w dwudziestej kolejce, bo zagrał naprawdę kapitalny mecz. Piast zagrał mądrze, zdobył bramkę po błędzie poniekąd indywidualnym Vladana Kovačevicia, trafił Jorge Felix, później Piast tak naprawdę zamknął się na własnej połowie i szukał jedynie jakichś pojedynczych kontrataków, ale to co ważne, nie miał zbyt wielu szans, aby zamknąć ten mecz, aby trafić na dwa do zera. Dlatego też go nie pokarało, dlatego też niewykorzystane sytuacje nie mogły się zemścić, bo wiele drużyn Ekstraklasy pokazało, że potrafią i uwielbiają się mścić niewykorzystane sytuacje, gdy drużyna wygrywa jeden zero. Bo przykład z meczu z Legią. Statystyka expected goals, czyli oczywiście przewidywanych bramek. Piast Gliwice pięćdziesiąt pięć setnych, Legia Warszawa jeden i cztery setne. Także Legia miała faktycznie przewagę. Kontakty z piłką w polu karnym rywala też tutaj chyba nie ma zaskoczenia. Legia Warszawa dwadzieścia pięć, Piast Gliwice trzynaście, także no ogromna przewaga ze strony Legii. Ale Piast Gliwice pokazał tym meczem, że potrafi takie mecze przepychać i to nie pierwszy raz na własnym boisku, bo był taki mecz chociażby z Lechem Poznań, gdzie Piast z kolei miał kilka okazji na to jeden zero. Lech grał bardzo słaby mecz, myślę, że jeden z gorszych w całym sezonie.
No i tam Piast ostatecznie zremisował zero do zera, ale pokazał, że potrafi zatrzymywać wielkich na własnym stadionie i wręcz przeważać pod tym kątem, że żeby wywieźć ostatecznie korzystny rezu-, rezultat, bo tam w meczu właśnie z Lechem Poznań Piast miał bardzo dobrych kilka sytuacji, ale ostatecznie ich nie wykorzystał i dlatego też skończył jak skończył, czyli z remisem. Tu w meczu z Legią ta bramka wpadła, no i Piast pokazał, że potrafi też ten wynik utrzymać. Z kolei mecz ze Śląskiem Wrocław to był, mówię, no trudny sprawdzian do oceny, bo z jednej strony myślę sobie tak, że Piast Gliwice grał jednak z ostatnią drużyną w tabeli. Drużyną, która teraz pokazała, że nawet wygrywając jeden do zera do dziewięćdziesiątej minuty można mecz zremisować drużyną, która jest no skompromitowana w tym sezonie, powiedzmy to sobie szczerze. Ale z drugiej strony Śląsk Wrocław, dla niego to było tak naprawdę coś takiego jak nowe otwarcie, takie nowe rozdanie, jeszcze początek kolejnego etapu tej walki o utrzymanie, tej walki o każdy punkt. Tylko że Śląsk Wrocław w tamtym meczu nie ruszył od początku do pressingu i nie był od początku takim trudnym przeciwnikiem. Jak ja się spodziewałem, że tak mówiąc kolokwialnie, no to piłkarze Śląska Wrocław będą walczyć o każdy centymetr boiska, że będą gryźć trawę, podchodzić wysokim pressingiem i tak dalej. Tym bardziej patrząc na to, o czym mówił trener Ante Šimundža, że na co zwraca uwagę. Tak kompletnie nie było, ale z drugiej strony szczęściu trzeba pomóc i Piast Gliwice prowadził, zanim zakończył się pierwszy kwadrans meczu, już jeden do zera. Później dopiero padła ta bramka kuriozalna, samobójcza Jehora Macenko, ale tak, Piast Gliwice prowadził. Piast Gliwice tak naprawdę doprowadził do takiej sytuacji, że w tym meczu nie, wymks- nie wymsknęła się spod kontroli ta sytuacja Piastowi Gliwice. To znaczy Piast cały czas kontrolował to, jak przebiega ten mecz. Głównie to on tworzył ataki, to on stworzył sytuację, no i to on tę sytuację wykorzystał. Wygrał ostatecznie jednak pewnie, bo trzy do jednego to taki wynik, bym powiedział, dosyć pewny, dwubramkowe prowadzenie. W kolejny weekend też czeka Piast naprawdę ciekawe starcie w Katowicach, mianowicie przy Bukowej z G K S-em, czyli właśnie z jedną z drużyn, która wygrała pierwsze swoje dwa mecze w nowym roku w Ekstraklasie, także to będzie naprawdę ciekawe starcie, ale zastanowiłbym się nad jedną rzeczą. Czy nawet to, jeżeli Piast Gliwice będzie w bardzo dobrej formie na wiosnę, czy to w zasadzie może jemu coś dać? Bo nie oszukujmy się, patrząc na pozycję w tabeli, Piast Gliwice w tym sezonie nie jest nikim więcej niż takim typowym ligowym średniakiem. Obecnie dziesiąta pozycja w tabeli, ale zwróciłbym uwagę na jedną naprawdę ciekawą rzecz, że tak naprawdę poza Stalą Mielec od jedenastego do czwartego miejsca jest siedem punktów.
To nie jest aż tak dużo, to znaczy to może być kwestia trzech kolejek odrobienie siedmiu punktów, w takim idealistycznym oczywiście scenariuszu. Piast Gliwice ma punktów dwadzieścia osiem, Legia Warszawa, która jest na miejscu czwartym, ma punktów trzydzieści trzy, więc można by powiedzieć, że Piast zagrał jednak z bezpośrednim rywalem o miejsce w-, po prostu w Ekstraklasie, bo czy Piast Gliwice, powiedzmy sobie szczerze, wbije do top trzy i będzie grał w europejskich pucharach? No raczej nie. To tak nawet czysto logicznie, to się nie spina, żeby Piast Gliwice, no Piast Gliwice na pewno nie jest jedną z trzech najlepszych drużyn w Ekstraklasie. Ale czy Piast Gliwice może tu jeszcze jakimś psim swędem do tego top trzy wtargnąć, albo do tego top cztery czy top pięć? No czysto teoretycznie tak, słuchajcie, dwadzieścia osiem punktów. Motor Lublin, który sobie słabo radzi, który przespał te pierwsze dwie kolejki, ma już tylko jeden punkt przewagi nad Piastem. Piast tak naprawdę wygrywając dwa mecze w momencie, gdy Legia dwa mecze przegra, Legię przeskakuje, bo to jest różnica pięciu punktów. No okej, Raków, który jest trzeci, ma trzydzieści siedem, więc powiedzmy sobie szczerze, to jest nie do odrobienia. Z drugiej strony, co jest nie do odrobienia? trzynaście kolejek zostało, naprawdę dużo spotkań do rozegrania, dużo punktów do zdobycia, więc tu naprawdę się może jeszcze wiele pozmieniać w tej pierwszej połowie tabeli. Moim zdaniem to jest liga w tym momencie takich troszeczkę dwóch prędkości, bo tak naprawdę od Widzewa to od Widzewa w górę każdy może znaleźć się w tym top trzy. Tak czysto teoretycznie, czysto matematycznie, no a już Stal Mielec, Korona, czy Radomiak, czy Puszcza, czy Zagłębie, czy Lechia, czy Śląsk, no to walczą o utrzymanie, więc naprawdę Piast, jeżeli będzie wygrywać regularnie, tylko to jest kwestia też regularnych wygranych, tutaj remisy nie wystarczą, tu trzeba zdobywać regularnie pełną pulę, może teoretycznie jeszcze o coś powalczyć, chociaż ja bym tego nie widział. To nie jest na pewno zespół na top trzy, no i to nie jest drużyna grająca tak dobrze, żeby być w tym top trzy, natomiast czemu nie? Czemu nie? Tak do tego podchodzę. Na którym miejscu twoim zdaniem Piast Gliwice zakończy ten sezon? Daj znać oczywiście w komentarzu, chętnie z wami podyskutuję w komentarzach. Subskrybujcie kanał, zostawiajcie łapki w górę pod tym materiałem i słyszymy się w kolejnych odcinkach. Cześć!